Się nie interesuje kobietami poniżej 20 lat. Ile masz lat, Sroka?
17.
Kamil! Kacyk! Demonz! Jest! Boże, jakiego dawno nie widziałem tego człowieka.
1600 was jest!
Siemanko.
5 osób może ruszyć dupę.
Siemanko. Siemanko. <laughs> Co tam, Kamil? Dobrze, wszystko w porządku?
No.
O. Cześć, Patiro! Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć, cześć.
Bartek. Oki.
Mateusz.
Oki.
Kamil.
Mateusz, cześć.
Oki.
Kamil.
Karolina.
Mateusz.
Karolina.
Kamil. Koleżanki streamerki?
Tak.
O.
My nie.
Nie? A co streamujecie?
Just chatting, Lola. Myślałam, że Just Dance'a.
A ty co streamujesz?
Co ja streamuję? Obietnice streamuję. Nie no, wychodzę z domu, jeżdżę po Estonii. Takie tam.
Ty byłeś Bartek?
Nie, Kamil.
Dwa razy Kamil?
Tak, dwa razy Kamil. My jesteśmy przyjaciółmi najlepszymi, no z Twitcha. Nie, Kamil, on udaje. Kamilcy podłoga, żeby zabłysnąć.
Oni wiedzą, że streamujesz, ale cię nie znają tak naprawdę.
Dobra, to jakby co nie mów im, że jestem fałszywy.
No dobra.
Dobra. Ale ona ma długie nogi. Kurwa, ona ma dłuższe nogi niż ja ciało. Dzień dobry, widział pan Chińczyka?
Nie.
Jest mój kapitan. Weź tak spójrz, żeby na emotkę było. Demonz kapitan.
A ktoś jakiś fajny dostanie unban w najbliższym czasie? Coś czujesz, słyszałeś jakieś pogłoski, coś? Tak off stream, wiesz. Wyobraź sobie, że nie ma streama.
No co ja ci mogę powiedzieć? Możemy się na razie tylko cieszyć piękną pogodą i rozmyślać o tych zbłąkanych duszach. Może się nawrócą.
Dobra, mamy nadzieję.
Ej, w ogóle jest szansa na sześciopak od Roba?
Pokaż sześciopak. Można pokazać
Widziałeś to?
Bo pizzę jadłem! Ja myślałem, że naprawdę...
Już.
Ludzie jedzą, stary, jest kolacja.
To jedzą. To się odwróć, kurwa, i nie zawracaj mi gitary. Ja
sam mnie wołasz, sam mnie wołasz. Ja w pracy jestem, ja jestem w pracy. Hejterem jesteś. Nie ma żadnego gniazda, stary.
Światło jest i gniazdo.
Światło, okej, światło, światło.
Ta imprezka jest.
Kurwa, czy po chuj się tak śmiejesz tak fałszywie?
Ale no serio!
Czemu ty się zawsze tak fałszywie śmiejesz?
Uśmiecham się, bo naprawdę jest fajnie.
Ja.
Pokaż bo już mogę wytrzymać.
Gigarowo, weź ty jakoś ustaw jakąś zajebistą pozę na emotkę jakąś. Ale fajnie to wygląda? Czekaj, ja ci pokażę.
Jak się czujesz z tym, że miała być Brysiunia i nieuczesana i żadne nie przyszły?
No powiem ci tak, ja tak formę ćwiczyłem, mam prezent dla Brysiuni, ona nie przyjechała. Z nieuczesaną mogłem pogadać.
Ty nie... Czekaj,
A gdzie jest Kacy?
ty, Kac podobno wyleciał za burtę, bo przyszedł widz, co wygrał giveawaya.
Trzynastolatkę zauważył.
No,
Ja z tego miejsca chciałam pozdrowić cały czat.
Widzieć czy nie?
Tak?
Tego.
BBH?
A tu jest...
A ci góra strzeli?
Potrzebuję porównanie małp. Pokażcie łapy. O kurwa!
Co jest?
Ej, on ma... O! Żaneta na czacie jest na pewno. No już Robercik ma przejebane, jak wróci do Gdańska. Papa Robercik. Kamil! O. Co już? To chodź, idziemy. Roll it in, put it in, put it in. Yes! Let's go, mate! Go! Let's go!
Tak.
Słuchaj, widzowie domagają się kobiet.
No to tam są.
Chodź. Żaneta, przepraszam. Byłem pod wpływem alkoholu. I co?
No jesteśmy i co?
Kac, kac.
Gdzie? Siemanko.
Dobry.
Płyniemy, tak?
Ja skądś pana... Co robimy?
Płyniemy?
Pijemy, pijemy, tak. Ty wiesz, komu tę rękę podałeś?
Słucham?
Wiesz, komu tę rękę podałeś?
Doskonale wiem, doskonale wiem, doskonale wiem.
Uważaj, uważaj, zapraszam.
Ty się zastanawiałem, czy ci podać. Czekaj.
O! Ty, Robercik! Chodź, chodź, Robercik. Co masz do picia?
Nie, ja nie chcę wody.
Nie chcesz?
Nie.
Bo dostałem zadanie od widza. Wysłał 100 zł, żebyś się z tobą wódki napił.
A kto to był?
Rafitunet.
No dobra, no kojarzę to.
To chodź. <laughs> Ja pierdolę, jak ja lubię kłamać. Dobra, na zdrowie, Robercik. Oho. Jak się czujesz?
Zezgonowałem.
Co?
Zezgonowałem!
Już?
Nie przyjęło się.
Rób Twixa, kibelek szybko.
Nie no.
Nie, serio, serio. Będziesz się czuł lepiej, nie ma co. Zajedz się pizzą, zrób Twixa i będzie dobrze.
Ktoś napisze.
To do mnie Co jest?
Ktoś tam S. Ktoś napisze, ktoś tam gigachat.
Słuchaj, ja serio mam chusteczki. Ja wiedziałam, że
Chłopczak S, no jest. Jest, pozdro, pozdro dla moich ludzi.
Ty, Pelcu kurwa coś pyskuje.
Co?
Będzie trzeba go rozjebać.
A ty chcesz kamerę?
Nie wiem.
Nie wiesz, czy chcesz?
No nie, raczej nie, po prostu to była odpowiedź negatywna, ale nie.
No dobra, dobra.
Nie, tu nie ma żadnych konfliktów.
Ja na koniec boat party mogę wskoczyć do Wisły.
Ja nie jestem.
Serio, no.
Obiecujesz?
No właśnie. Mogę obiecać, nie ma problemu.
Obiecuj.
Obiecuję, no. Ogólnie XN powiedział, że on mnie kojarzy z tego, że mój czat go pierdoli.
Co?
Trzeba wychodzić?
Tak.
Tak. To jest o to chodzi. Ale jest taki mały problem, bo ja zgubiłem swój telefon tutaj i nie wiem, gdzie jest.
A masz, on jest włączony?
Co? A jest.
O, czyli się znalazł telefon, super.
Patiro, masz streama.
Mam streama? Siema. Siema widzowie. Siema Lewus.
Kamerkę chyba.
Nie, no dobra.
Teraz jest lepiej.
Gitara. Co tam słychać?
Bardzo dobrze. Wszystko dobrze. A jak u ciebie co tam?
Dobrze, robimy grę miejską, tutaj Lewus, no. Siema, przywitaj się.
Siema, cześć.
Napędzisz widowni, nie?
Proszę?
Widowni napędzisz.
Tak?
No.
Ja pozdrawiam Strzały i Skype'ura.
Ja też bardzo chętnie. Co będzie ciekawego?
Co będzie ciekawego?
No.
Nie wiem, co będzie ciekawego. Musisz napisać jakiś temat.
Demonzz1 w skali od 1 do 10, jak oceniasz?
Ale zaklęcie napierdala już papiro. Ja pierdolę.
Nie było?
Oh my god.
Nie było. Nie widziałem nic, Lewus.
Stało?
Chwila.
Widzowie.
Przepraszam. Wódkę.
Nie, już nie ma zamówienia.
Nie ma. Sadek. Ma nie wiem, gdzie jest Rudy.
2, 1, 3, 7.
Przepraszam. Jest tam kac?
Jest tutaj.
Kac! 14-latka czeka. 14-latka czeka na streama, nie?
Co?
14-latka czeka.
O, przepraszam.
Co? Co ty gadasz w ogóle?
Ale ja się nie interesuję kobietami poniżej 20 lat. Ale ile masz lat, Sroka?
17. Podziękować za stream?
Nie, idziemy dalej z ziomkami.
Tak.
Czemu mamy nie iść z ziomkami?
Ale ty się najebałeś? <laughs> Ja pierdolę! Chłop w pracy jest, żona z dziećmi patrzy.
A co chcesz podtrzymać widzów?
Ej, Patiro, ej, okej?
Podtrzymać tutaj tego.
Czemu ty tak cały czas przewijasz?
Ale się wyjebał. Dobra.
Po co tam Głodna jesteś?
Jestem lekko pijany, ale nie zmienia nic. Nic się stało, nie?
A jest więcej pizzy?
No to ma.
Kurwa, oplułem ją przez przypadek. Jebać. Slajsik jeszcze jeden, to se wezmę elegancko na później. Dobra, porządku.
Tu jest pusto. Ja pierdolę, wszystko zabrali. Dobra, mam dwa slajsy na później. Ile masz browarów? Dużo?
Dużo.
Wpakuj mi do plecaka. No. Co? Tak, to ja, siema!
Ja otóż to.
Otóż to!
No.
Co ty gadasz? Ty też jesteś gruby!
No.
Siemanko! Kamil, Kamil, co się dzieje?
Zajebiście.